Witam, witam serdecznie wszystkich moich widzów i nie tylko. Słuchajcie, mroźno. Śnieg, jak widać, nie jest go dużo, ale jest mroźno. Znaczy jest -1, no dla niektórych jest mroźno, dla niektórych nie. To tam ktoś jedzie z jedzeniem do kogoś. Ktoś czeka na jedzenie, jakiś głodomor. Słuchajcie, ja, jak widać, pewnie warszawiacy poznają, jestem w Parku Szymańskiego, a dokładnie pana Edwarda Szymańskiego. Mieszkał tutaj niedaleko kiedyś, do 34 roku, 1934 roku mieszkał na warszawskiej Woli, a dokładnie na ulicy Wolskiej 54. Jako dwunastoletni chłopiec z rodzicami zamieszkał właśnie tutaj. Studiował na Uniwersytecie Warszawskim i działał, bardzo, bardzo dobrze działał. Pracował oczywiście imał się wszystkich prac, jako nauczyciel, robotnik, na poczcie pracował, był budowlańcem, ale w 1934 roku musiał uciekać. I uciekł na Podlasie, bodajże w okolice Stoczków, jeśli dobrze pamiętam tą miejscowość, chyba tak. A wydaje mi się, że nawet mam znajomą, <laughs> która tam obecnie mieszka, jeśli dobrze pamiętam. I o, ten teren, słuchajcie, jest tak wielki. Poczekajcie, bo nie chciałabym ludzi pokazywać tak z bliska, bo może sobie tego nie życzą i mają do tego prawo. Dobra, ale słuchajcie, tutaj pokażę wam coś. Tego pana tam z takimi harcikami. Te harciki są fajnie, cieplutko ubrane. Ja już go obserwowałam, tego pana, słuchajcie, z 15 minut tutaj sobie spacerując. Tak fajnie sobie biega właśnie z tymi pieskami. I wracając na chwilkę do patronatu tego parku, pana Szymańskiego, uciekł na Podlasie, tam się chował. No i w 40 bodajże trzecim roku, jeśli dobrze pamiętam, Gestapo go aresztowało, tam znalazło go. No i co? No i został przewieziony na warszawski Pawiak. 3 miesiące był na Pawiaku, w więzieniu na Pawiaku u nas tutaj na Śródmieściu. No i niestety trafił do obozu Auschwitz, w którym zmarł w 1943 roku. I ten park właśnie w związku, że na Woli Edward Szymański wykazał się dużą odwagą w czasie wojny, pomagał ukrywającym się również innym poszukiwanym. I ogólnie za jego twórczość był pisarzem, był poetą. Nagrał jedną piosenkę bodajże w 1938 roku, jeśli dobrze pamiętam. Znajdę link, to wam wyślę, albo podlinkuję tutaj w komentarzu i wam wyślę. I ten park na jego cześć po prostu został nazwany Parkiem Edwarda Szymańskiego. Dobra, poczekajcie, przejdę sobie, żeby tylko się nie poślizgnąć. Latem, słuchajcie, latem tu jest po prostu bajka, tu jest zielono. Te wszystkie kaskady, które tutaj po prawej stronie, to ja wam pokazuję, one tętnią życiem, te fontanny są tam dalej. Może ja dzisiaj nie pójdę tam z wami, jest za zimno, jak dla mnie akurat. Ja już trochę naspacerowałam się, ale tu jest bardzo dużo fontann, kaskad właśnie. I właśnie ten piękny wybieg tutaj dla psów. Także słuchajcie, moi drodzy mili, tym akcentem, ja tak króciutko dosłownie dzisiaj z wami, tym akcentem raczej się teraz z wami pożegnam. O, tu widać mój cień. Zawsze ktoś tak mówił, pewien pan, a teraz i ja nawet zauważyłam swój własny cień. <laughs> Mój cień chodzi za mną, co? No. Oj, tam są właśnie te charciki. Widzicie? Tak się zastanawiałam, czy im w łapki nie zimno takim pieskom. No, jak tak można? No, ale cóż, no ale fajnie biegam. Dobra, pana nie będziemy nagrywać, bo może pan se nie życzy. Ale pies, o, tyłem możemy. Jak super to wygląda, jak zwinnie, tak cichutko sobie biegają. No. Także ten park latem, wiosną, latem i jesienią tętni życiem. No teraz też widzicie, słuchajcie, ludzie chodzą, spacerują. No właśnie, chcieliby też poddychać nawet i takim mroźnym powietrzem, bo to też jest dla zdrowia. Tam w oddali, tam gdzie to słoneczko świeci, akurat widać na wprost, tam jest inny park, park Sowińskiego. I tam jest muszla koncertowa w tym parku. Innym razem tam z wami pójdę. I tam odbywają się przede wszystkim w weekendy różnego rodzaju koncerty. Czasem darmowe, czasem płatne, ale dla mieszkańców Warszawy, Warszawy ogólnie, ale dla Woli odbywają się tam właśnie w oddali różnego rodzaju występy.
O, to wszystko, co dzisiaj mogłabym Wam tutaj pokazać. Uwierzcie mi, że zimno jest, a pewnie wiecie również, <laughs> bo też przebywacie gdzieś tam w każdym zakamarku jakiegoś kraju, świata, miasta i pewnie jest tak samo. Chociaż w jakichś ciepłych krajach teraz nie ma mrozu, tak jak tutaj. No tutaj widzicie, jest totalny mróz. Wiecie co? Może ja jeszcze Wam jedną rzecz tylko chciałabym dodać do tego materiału. Muszę Wam powiedzieć, ja jestem zmęczona jakby tematem w ogóle JTO. Mówię Wam teraz całkowicie szczerze. A wiecie dlaczego? Chodzi o to, że ten kanał, każdy wie, kto wie oczywiście, kto ma trochę rozsądku, ten kanał jest szkodliwy społecznie od dawna. Ja o tym mówiłam, ja o tym mówię również i w sądzie. I ten kanał bardzo dużo złego przyniósł i przynosi nadal. Tak naprawdę ten kanał powoli, no mówię internetowo, umiera. Tak, bo to widać. Zachowania właściciela kanału swego od niedawna pokazały, jak szanuje właściciel już nawet swoich własnych widzów, swoich własnych donaterów, wspierające osoby. Jeśli życzeń świątecznych i noworocznych właściciel kanału nie potrafił przekazać na swoim kanale, gdzie ludzie go wspierają od lat, płacą za to, po prostu płacą za to, że go po prostu oglądają i jego materiały. A szanowny pan wielki youtuber od 16, można powiedzieć, grudnia, tak od tego dnia, kiedy tam się pojawił w Szkocji, to muszę wam powiedzieć, że o, jak to fajnie wygląda. Popatrzcie, przez te piękne, białe rośliny przedziera się <laughs> słoneczko. Super to wygląda. Tak teraz dopiero zajrzałam. O, aż przybliżę. Fajne, bardzo mi się to podoba. <laughs> No. I uważam, że to jest totalny brak szacunku do swoich osób wspierających. Nawet na społeczności nie było żadnych życzeń bożonarodzeniowych, nie było noworocznych, sylwestrowych, noworocznych, żadnych życzeń nie było od właściciela kanału JTO. Czy jest to w porządku? Słuchajcie, no W sumie to nie mnie oceniać, to fakt. O, piękny widok. Ale piękne słoneczko jest, naprawdę. W sumie to faktycznie jest nie mnie to oceniać. Natomiast no, jestem obserwatorem, jestem widzem. I mam prawo też się wypowiedzieć, jak ja to widzę. Przepraszam najmocniej. O, tutaj dzidzia siedzi na śniegu. O Matko Boska, dupkę sobie zmarznie ten dzieciaczek. Aż po prostu dziwię się, że nie wiem, rodzic pozwala na to. No ale no cóż, ja bym na to nie pozwoliła. <laughs> Dobra, słuchajcie, przejdziemy sobie może jeszcze w takie miejsce, bo ja nie bardzo chciałabym pokazywać wam ludzi, wiecie? Jednak nie wszyscy sobie na to tego życzą, żeby być po prostu filmowani. No. I kanał, no słuchajcie, no sami widzicie wyświetlenia, widzicie kontakty, widzicie te relacje. No kontakty to pewnie niektórzy tam mają z właścicielem prywatne, ale to nie chodzi o to, kanał jest publiczny, a nie prywatny, prawda? Więc to jest ta cała różnica i cała sytuacja, o której jest. O, i tam, nie wiem czy widać, na tej górce jest popiersie pana Edwarda Szymańskiego. Może tam pójdziemy, może nie, zobaczę, czy dam radę tam dojść z wami razem. Poczekajcie, tu jest kilka osób, nie chciałabym ich nagrać. Dobra. No, przejdziemy sobie przez mostek. No i także słuchajcie, tam się nic nie dzieje. Tam dzieje się tylko to, że otrzymujemy dawkę co jakiś czas elementów szkodliwości. No, mieliśmy przykładów full, przede wszystkim ostatnio, no, przykładem był pokaz wyśmienity, wręcz bym powiedziała pokaz, jak jeździć, jak unikać płacenia za bilety. No i to w tym filmie słyszymy wyraźnie, że właściciel kanału był wdrożony w ten plan, bo wchodząc do pociągu, o, przejdę tutaj tyłem, bo tutaj jest popiersie Szymańskiego tyłem, przejdę do przodu. Pokazany był moment, kiedy Wchodzą panowie do pociągu i wyraźnie słychać pierwszą osobą, która wspomniała o wdrożonym planie, to był właśnie szanowny właściciel kanału, że wdrożony będzie plan na darmochę. Prawda? Te słowa padają, te słowa padają. O, to jest właśnie pan Edward Szymański. Ja go tak trochę przybliżę. Proszę bardzo. Tak. On tutaj był mieszkańcem Woli i został uhonorowany w takim fajnym miejscu na Woli, w pięknym parku, na takim wzgórku sobie tutaj patrzy na nas. No. Także słuchajcie, temat rzeczywiście JTO jest dla mnie tak już męczący. Wiecie, że ja mam oczywiście sprawę. Obecnie mam jedną sprawę. Przepraszam. Obecnie mam jedną sprawę z właścicielem kanału, która powoli się kończy. No powoli, powoli, powoli. O, tutaj ja podejdę z wami do... Uwaga, będę wchodziła po schodach, aby tylko się nie przewrócić, bo nie chciałabym zimą sobie złamać nogi. Proszę bardzo. To była, obecnie to jest tylko popiersie. Jak wyglądał i uhonorowany Edward Szymański. No. A żył w latach, jak dobrze pamiętam, 1907 i 1943 roku zmarł. W międzyczasie miał wypadek z rodziną samochodowy, miał trepanację czaszki i mówię, właśnie potem uciekł na Podlasie. No a tam go gestapo dorwało, przywieziono go na Pawiak i potem wywieziono do obozu Auschwitz, w którym w 1943 roku zmarł. No, wracamy po schodkach, schodzimy w dół. I ten kanał, o którym wspominam bardzo często, ja i inne osoby, właściwie nic więcej nie pokazuje od lat jak szkodliwość. Tych elementów szkodliwości można byłoby naprawdę wymieniać bardzo dużo, ale ten materiał nie jest dzisiaj akurat o tym. Ja po prostu jestem tym tematem tak zmęczona. Słuchajcie, umówmy się tak, że jeśli będzie faktycznie już coś takiego, co po prostu i mi gdzieś tam mnie to będzie drażniło bardzo, wtedy to pokażę.
Ja muszę się skupić na sprawach, które są, które będą. Przy okazji chciałabym wszystkim podziękować za jakąkolwiek wpłatę, jakąkolwiek symboliczną wpłatę na moją zbiórkę na pomagam.pl, która, wierzcie mi, bardzo mi pomaga. Wiecie, jak wiecie, że ja nie należę do bogaczy. <laughs> Tak, jestem osobą niepełnosprawną na rencie z ZUS-u. No tą rentę naprawdę mam dosyć skromną, ale jakoś tam trzeba sobie radzić w życiu. Nie lubię narzekać i nie będę mówiła tak jak pewien pan, że jadę na oparach. <laughs> Nigdy tego ode mnie nie usłyszycie. O, ktoś tam z daleka sobie nawet robi zdjęcie właśnie. Także bardzo Wam serdecznie wszystkim dziękuję za wszelką pomoc finansową, pomoc i niefinansową, bo otrzymuję również wsparcie słowne od różnych mi dobrych ludzi. Cieszę się, że bardzo dużo ludzi otworzyło oczy, uwierzyło również we mnie. O hejterach już nawet nie będę mówiła, bo tam jest dosłownie może kilka osób i tak naprawdę kryją się pod tymi samymi nikami. To już mnie ni parzy, ni ziębi, jak to się mówi. Natomiast chciałabym Was poinformować, że w roku 2025 ja ruszam z kopyta i to tak dosyć mocno ze sprawą cywilną, ale i nie tylko. Natomiast chodzi przede wszystkim o sprawę cywilną, za którą będę musiała pokryć koszty, przede wszystkim te pierwsze koszty, czyli wadium. Będę musiała wpłacić 5% wadium od deklarowanej kwoty w pozwie. I oczywiście będę Wam wdzięczna za jakąkolwiek wpłatę, którą mi pomożecie zebrać. Oczywiście dalej będę korzystała z pomocy mecenasa, więc pieniążki, które właśnie ktokolwiek mi wpłacił, wpłaca na moją zbiórkę, idą tylko na pomoc prawną. Ja tego nie przejadam, nie wyjeżdżam nigdzie, nie chodzę po fryzjerach, nie kupuję sobie ubrań. Te pieniądze są przeznaczone tak zgodnie, jak jest w tytule.
Będę już kończyła, bo będę dochodziła do ulicy Elekcyjnej, która dzieli dwa właśnie parki. Po drugiej stronie jest Park Sowińskiego z tą muszlą koncertową, o której Wam wspominałam. Poczekajcie, tutaj sobie przejdę boczkiem. O. I ja w komentarzu przypomnę i w opisie, i w komentarzu przypomnę, podepnę Wam linka do mojej zbiórki. I jeśli będę mogła prosić, tak, proszę, po prostu ja rzadko to robię, naprawdę. Kto mnie zna, to mnie zna i wie, jaka jestem, że ja nie lubię prosić. Dla mnie to jest wielki wyczyn. <laughs> Tak, to prawda. Muszę Wam powiedzieć tak otwarcie, że gdyby nie jedna osoba, nie powiem kto, tylko jedna osoba mnie bardzo, bardzo naciskała, namawiała, żebym właśnie otworzyła tą zbiórkę na pomoc prawną. A ja bardzo długo tego nie chciałam zrobić. Bardzo długo. Bo ja nie lubię prosić. Ja nie z takich osób akurat. No właśnie. I nawet jeśli bym była na jakichś oparach, to byście nigdy o tym nie wiedzieli. Bo, po prostu bo. Bo ja to jestem ja. Ja to jestem taka Zosia Samosia, a jak to się mówi? <laughs> No. Także byłabym Wam serdecznie wdzięczna za jakąkolwiek pomoc. Oczywiście jak już ruszy plan, ruszy, no jakby, jak już ruszę z pozwem cywilnym, będziecie o tym wiedzieli na pewno i wówczas poinformuję Was po prostu o takich ruchach moich prawnych. Brzydkie są takie drzewa zimą, gołe, bez liści, ale zima też ma swój urok. Serdecznie, bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam z tej mroźnej warszawskiej Woli. Mam nadzieję, że Wy też taki spacer sobie raz na jakiś czas przejdziecie się po parku lub jakimś tam innym fajnym miejscu dla Was. I to, co do filmów powiedziałam, że jeśli będzie coś takiego, co uderzy mnie a propos jakichś szkodliwości, to na pewno zrobię o tym materiał. Natomiast chciałabym ruszyć niedługo Z takimi właśnie vlogami po Warszawie. Wiecie, że ja jestem...
Shanti, idziemy.
Oj, zobaczcie, jaki piękny. Shanti, słyszałam imię Shanti. <laughs> Śliczny. <laughs> Shanti. Shanti. <laughs> Tam są właściciele, więc piękny. O, a tam jest pies, który pewnie, oj, oj, pewnie by chciał się pobawić. Tak to wygląda. O, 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 no. I chciałabym naprawdę co jakiś czas jakiś materiał dać Wam o Warszawie. Ja jestem, słuchajcie, zwykłą, prostą Moniką, żadną youtuberką nie jestem. Nie będę Wam tutaj on i ą, prawda, bułkę przez bibułkę, jakiejś historii z Wikipedii. Nie będę Wam po prostu o takich rzeczach opowiadać. Kto mnie zna, to mnie zna właśnie prywatnie, że ja jestem taka, jaka jestem prywatnie, taka będę tutaj z Wami. Mam nadzieję, że się już przekonaliście nieraz. I tyle. Zaniedbałam pewne rzeczy. W zeszłym roku parę osób mnie faktycznie prosiło o różne rzeczy. Zwalałam to również na choroby, na różne sprawy moje. To jest prawda, ale nie będę już więcej zwalać na nic. I jak tylko mi pozwoli na to faktycznie teraz zdrówko, to co jakiś czas będę robiła takie po prostu materiały dotyczące jakichś fajnych miejsc w Warszawie. Pierwszy plan już mam w główce, więc mam nadzieję, że może w przyszłym tygodniu, a może w tygodniu zobaczę, jak mi czas na to pozwoli i sytuacja. I na pewno bym Wam to pokazała. To tyle. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie wszystkich. Cieplutko, cieplutko, aby było każdemu cieplutko. Tam w oddali, nie wiem czy widać, mamy siłownię taką tu w parku i też można sobie przyjść trochę poćwiczyć. Trzymajcie się, miłego dnia, ciepłego dnia. Cześć!